Licznik kolejnych zwycięstw Śląska na parkietach pierwszej ligi zatrzymał się na 21. To wyrównanie rekordu, który 5 lat temu ustanowił Zastal Zielona Góra. Wygrana z MKS-em spowoduje, że to wrocławianie samodzielnie będą rekordzistami. Ten fakt na pewno nie paraliżuje, podkreśla jeden z czołowych zawodników zespołu Tomasza Jankowskiego.
Wyrównaliśmy rekord, teraz możemy go pobić. No to z meczu na mecz będzie to potwierdzanie, że to może jeszcze jeden mecz. No my traktujemy każdy mecz tak samo. No my wychodzimy po to, żeby go wygrać. No może przed meczem, czy tam jakoś po meczu, każdy się z tego cieszy, ale już jak dochodzi do godziny meczu, to każdy myśli tylko i wyłącznie o tym, żeby się skupić na tym i wykonać swoją pracę jak najlepiej.
O dwóch punktach w rywalizacji z Dąbrową Górniczą zdecyduje nasza postawa w obronie, uważa najbardziej doświadczony w drużynie Śląska Radosław Hyży.
Ograniczyć ich atak, dlatego że to jest drużyna ofensywna. Jak zatrzymamy strzeleckie popisy Wołoszyna, jeszcze dwóch zawodników, to mi się wydaje, że ze spokojem wygramy. Jak przekroczą 80 punktów, to będzie problem, bo mówię, że trzeba ich zatrzymać poniżej 80 punktów i to na pewno wygramy.
Ze słowami Hyżego zgadza się Tomasz Ochońko. Defensywa w meczach poza własnym parkietem odgrywa kluczową rolę.
Gramy na wyjeździe, więc na wyjazdach zazwyczaj wygrywa się mecze obroną i możemy liczyć na to, że po prostu my ich przerzucimy. No, musimy zagrać dobrze w obronie, konsekwentnie przede wszystkim i zagrać tak, jak tutaj graliśmy u siebie.
A w pierwszym meczu sezonu między zespołami z Wrocławia i Dąbrowy Górniczej Śląsk wygrał aż 94-62. Początek środowego zaległego spotkania 23. kolejki pierwszej ligi o godzinie 19.